Cześć kochani, dzisiaj wybieram się do teatru z mężem i jego rodziną i postanowiłam wam pokazać, w co się ubrałam. E, jak wiecie, nowa rzecz na mojej twarzy, okulary. E, noszę je głównie do komputera, ale zaczynam też nosić na co dzień. E, no ale mniejsza z tym. E, zaczynając od góry, to mam małe kolczyki z kryształkami. Niżej jest kobaltowa marynarka, dosyć długa, trochę w stylu e, męskim, ale nie znalazłam nic innego, co by mi pasowało. I do tego mam sukienkę bez ramionczek. E, sukienka jest z H and M-u, z baskinką. E, dosyć ciemna, akurat na taką porę roku. E, tutaj mam torebkę szarą ze złotymi elementami. Do tego grube, czarne rajstopy, bo wieczorem będzie zimno, i botki na obcasie z małym zdobieniem na boku. Tak się mniej więcej prezentuje całość. Zdążyłam jeszcze trochę włosy zakręcić, może wygląda to trochę niedbale, ale na tyle mi się udało. E, także tak się dzisiaj prezentuję i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!